Łukasz, piąte miejsce, kolejne piąte miejsce w R S M P dwa tysiące dwadzieścia. Jest dobrze, czy tak nie do końca?
Nie, no bardzo dobrze. Z, nie było takiej dużej straty jak na Rzeszowie, więc jesteśmy bardzo zadowoleni z tego rajdu. Udało nam się naprawdę nawiązać kontakt z najlepszymi zawodnikami tego rajdu, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Pożarła nas Miedźna, zarówno w, pierwsza, druga, jak i trzecia, więc tam najwięcej straciliśmy. Będziemy analizować, co było tego przyczyną, gdzie można ewentualnie jeszcze przyspieszyć, jeszcze zbudować tą prędkość, także fajnie. My się cieszymy, że jesteśmy na mecie, na piątym miejscu, cało, bez żadnych przygód. No wydaje mi się, że też było fajnie. Czekamy na filmiki z hopy, więc jak ktoś ma filmiki z hopy na, na Jastrzębiu, to, to chętnie, chętnie sobie oglądnę, bo tam bardzo daleko lecieliśmy.
No to gratulacje. Ktoś tam mierzył te, te metry?
Nie wiem, ale tam bardzo dużo kibiców było i, i kurczę, naprawdę no, na początku jak na pierwszym przejeździe właśnie Jastrzębia, jak skoczyliśmy, no to zdziwiliśmy się, no bo uciekł nam jeden zakręt, więc no, przeskakiwaliśmy <laughs> zakręty na tej, na tej hopie, ale no, wydaje mi się, że ostatni taki skok to był na rajdzie Polski na, na, szutr, na szutrach. Ale co, no, czekamy na, na filmiki.
Poczułeś kręgosłup?
Nie, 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 nie. Bardzo miękko, fajnie, przyjaźń. Poczuła płyta na pewno, yy, słyszeliśmy jakieś tarcie, ale, ale co, no. Nawet nie zdjęliśmy z nogi z gazu potem, także fajnie. Powinno to fajnie wyglądać.
Te odcinki chyba ci podpasowały. Lubisz tutaj startować na Śląsku, walczysz zawsze jak lew.
No próbuję, próbuję nawiązać właśnie jak, na, jak kontakt, no i trzymać gaz, także zobaczymy, co będzie na następnej eliminacji na rajdzie świdnickim.
Czyli ten, ta taktyka odnośnie głodu rajdowania chyba się sprawdziła.
Myślę, że tak, że zawsze, zawsze to jest człowiek taki no, pozy- pozytywnie nastawiony yy, i, i, i co, no i fajnie, bardzo się cieszę z tego rajdu i czekam już na następny.
No właśnie, następny, pierwszy raz zobaczymy cię za kierownicą Citroena C trzy R pięć na Świdnicy.
Tak jest, także, także znowu fajnie będzie podróżować tym, tym samochodem ten rajd.
Będziesz się porównywał do, do swoich startów Mitsubishi, czy jednak będziesz patrzył za konkurencję?
Nie no, trzeba patrzeć tu, musimy już lecieć, bo jest meta, tak.
Dobra, okej.